Cześć. Witam. Pozwólcie, że jeszcze sobie coś szybko sprawdzę. Okej, witam w kolejnym robieniu leveli. I robimy odznakę z Roma dwójki, którego kupiłem w niedzielę. Jest wtorek, a ja mam już nie 18 godzin. Jak nie wierzycie, to sobie możecie zobaczyć. Proszę, 18 godzin. Od niedzieli. A jest wtorek. Świetna gra, naprawdę. Zobaczmy, jak wygląda ten Brytan. Jak ty wyglądasz? Przepraszam. Pięknie. <clears throat> Może uda mi się coś jeszcze zdobyć. Cięcie. Okej, to jest taki krótki po prostu, kiedy będę miał kasę. Będzie kolejne wbijanie levela. Myślę, że do 30. Trzymajcie się, cześć.